Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem nowe piwo z Aldi. Prarmo. No nie. Prarmo. Czeski lager, 5% alkoholu. W pięknej zielonej butelce 660 ml. Troszkę to wygląda jak staropramen. Może to i jest staropramen, któż to wie. Oni też robią piwa dla supermarketów. Czeski lager z czego to? Z Sainsbury'ego na pewno był staropramen. Czemu nie? <laughs> Może? Któż to wie. Ale nie piszą. Mają wspaniały opis na etykiecie. Piwo. Tylko tyle, nic więcej. Piwo. Zawiera jęczmień. No super, wszystko wiemy. Kapsel, srebrny golas. Przejdźmy do piwa. Jedyne co mnie tutaj niepokoi, to zielona butelka. Ale nic się tu nie stało. Ładny aromat, ładnie wygląda. Złote, klarowne, z niewielką, ale dosyć gęstą pianą. Drobne pęcherzyki, wszystko jest w porządku. W aromacie słodowość z lekkimi cytrynowymi nutkami, a do tego troszkę chmielu. Takie, wiecie, przypominające nieco sas, nutki ziołowo-trawiaste, żatecki można by powiedzieć, tak? Leciutko to przypomina. To nie jest duży aromat, ale jest. Jak na lager jest w porządku. Pełne, słodowe, z takimi właśnie cytrynowymi akcentami, pijalne, przyjemne, <clears throat> dosyć klarowne w profilu. Nasycenie jest średnie, wszystko jest ok. Jest też niewielka goryczka. I ona też jest taka właśnie Lekko ziołowa, bardzo tradycyjna, wszystko w porządku. Naprawdę przyjemne piwo. Jakichś wielkich problemów tu nie ma. No cieszę się, bo zielona butelka. Fajnie się to pije. Oczywiście to nie jest nie wiadomo co. No ale czego się spodziewać po lagerze. Ale jak już powiedziałem, nie ma wad. Jest przyjemny, jest pewna chmielowość. Nie ma na co narzekać. Nie ma też diacetylu. No i tu można by narzekać. <laughs> Jak to można narzekać, że nie ma diacetylu? No bo teoretycznie wyróżnikiem czeskich lagerów jest diacetyl. A tego nie ma. No może postarali się na zachodni rynek, żeby było, żeby nikt nie narzekał, że to niedobre to piwo jest, nie, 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 nie. Fajne. Podejrzewam, że w podobnej cenie, może nieco niższej niż oryginał, który też można kupić w Aldim. Także spróbujcie. Jeżeli już to zrobiliście, to oczywiście proszę o komentarze, co myślicie o tym piwie. Ale narzekać nie ma na co. Można zaoszczędzić parę pensów. Jak już tak kupujemy takie piwo, no to czemu nie? Mam nadzieję, że taka recenzja Wam się podoba, tak jak w miarę podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. No oczywiście prześlijcie to wideo swoim znajomym. Wasze zdrowie. Cheers.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.